Siemanko, z tej strony Noktees. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Granny, ale to SpongeBob. Był taki odcinek już z gry Granny, ale to Rodza Ice Cream. Zagramy dzisiaj w Granny SpongeBob i nie było odcinków wcześniej, bo jest taki okres, w którym po prostu komuś się nie chce nagrywać. I u mnie to zawsze była norma. Listopad, końcówka października. Odechciało się człowiekowi. Gdzieś koło 10 listopada prawdopodobnie dam wam update tego, jak wszystko wygląda, sytuacja obecna. Ale wracając, bo nie chcę się rozgadać. To nie ma być film, gdzie ja się mam rozgadać. No, difficulty mamy. To nie... Znaczy, teoretycznie potrzebuję się wam wygadać, bo nie wiem, ostatnio mam taki okres, w którym się nie chce po prostu nagrywać filmów. Okej, wyłączyłem w tym momencie mikrofon. Nie mikrofon, Boże, co ja pogadam. Wyłączyłem internet. Te sensitivity trochę mocne. Trochę za mocne. Nie wiem, jakie dźwięki babcia wydaje. Nie wiem też, w jakim jesteśmy. Dobra, możemy chyba. Shit, chciałem wziąć kakul. Nie wiem, skąd jest babcia. Nie, dobra, babcia na pewno jest od tyłu, bo słyszałem drzwi. Mamy misia. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. O, karki. Zatem może byśmy się udali? Jest... Okej, są obcęgi. Chociaż... Nie, dobra. Wziąłbym teraz, użyłbym karki. I fajnie, że tutaj nie ma reklamy. Pojawiła się po prostu na początku, bo miałem internet. W sumie to nie będzie takie złe. Nie wiem, która to jest wersja Granny. No okej, jest to wersja Granny, gdzie tutaj jeszcze to hałasowało. <laughs> To lewituje. Update wam tam po prostu gdzieś 10 listopada spodziewajcie się filmu informacyjnego, bo raczej. Czekajcie, czy ja mogę? Kurde, czy to się musi akurat otwierać w tą stronę niefajną dla mnie?
Widzicie? Wątpię, że to słyszał. Czy on w ogóle słyszy? To ja nie słyszę, jakby ona biegła, tylko jakby ona faktycznie próbowała iść. Stanęła, czyli to nie słyszy. Czy tego nie słyszy? To usłyszy na 100%. Dobra. Ja może zrobię to, co zawsze się robiło na początku góry. Ona po prostu się zbugowała. A. No widzicie? Ej, ale po to już poszła. Tam jest a nie, dobra. Jest coś takiego jak... No kurde. Zwal się. Jak ja mam to zwalić? Ja się boję, że spadnę razem z tym. Nie! <laughs> To nie było w moim... To się dziwnie steruje, przysięgam. Shit. I have to leave this house. Zajebiście, naprawdę nie wiedziałem. Dobra. Pierwsze co robimy, to bierzemy to. Już widzę, że jakieś obrażenia mi to zadało, faktycznie. Że się ledwo wierczę. Mam nadzieję, że w jakimś normalnym miejscu tym razem będzie... Dobra, wezmę to, to wezmę. Na razie to jest takie nasze miejsce do kampienia. Patrzcie, ona raczej nas przez deskę nie będzie widziała. Bo jakby nas widziała przez tą deskę, mamy przypał. Dobra, na razie ją wezmę tutaj. No kurde, co się stało z... To sensitivity faktycznie było... Widzieliście, jakie to sensitivity było... No, czy ty możesz... Babcia... To babcia jest wolna. To jest normal mode. To nie jest hard. Nie wiem, kiedy ten odcinek widzicie. Możliwe, że tylko widzicie po Halloween. Możliwe, że przed Halloween jeszcze go wstawię. Nagrałem ten odcinek w niedzielę. 2 dni przed Halloween. Jeszcze mam do nagrania odcinek specjalny, który może dostaniecie na Halloween. Więc jak go oglądacie przed Halloween, to odcinek specjalny będzie.
Teraz mam plan, żeby wziąć ją tutaj, bo... Co to jest? Okej, to jest część od broni. Spoko jakby... U! Kurde. Ej, nie spodziewałem się, że mnie przychytrzy. Trzeci dzień. No nie, tędy nie pójdę teraz. Chyba, żebym ją bambuko zrobił. To nie, gdzie ona pójdzie? To może ja się schowam. Nie chcę umrzeć. Kurde, sorry. Każdy, który ma statyw biurkowy, zna ten ból. Każdy. Nie, no serio, babcio. Mam nadzieję, że mnie słychać. Że nic nie walnęło tak, żeby mnie nie było słychać na filmie. Ale wątpię, żeby to walnęło. W tym momencie to jest żart. Tylko że ona ma takie ruchy, że jak ona biegnie, to ona idzie normalnie, więc to jest totalnie bez sensu. Niestety moje studio jest zrobione tak, że jakby dźwięki z... No, jak auto jedą, no to strasznie to można na razie słychać przynajmniej. W tym momencie mamy już złożoną broń. Ale też mamy weapon key. W sensie weapon key. Słyszałem ją. To jest moment, żeby zaciągnąć kogoś w pewne miejsce. Mam nadzieję, że... No shit, nie wiem. Ona jest albo u góry, na samej górze. A, to nie, to okej, to jest, na szczęście nie muszę się jeszcze z tym martwić. Fuck yeah. Czyli teoretycznie powinniśmy to zrobić jakiś mały speedrun, ale ja jestem na takim poziomie niezaawansowanym w tą grę, bo dawno w to nie grałem, że to jest głowa mała. Ja mam trzeci <laughs> dzień, widzowie, w jakimś grane, ale to SpongeBob, przede mną jeszcze wiele ciekawych odcinków z gier grane, ale bo jest dużo takich gier, a mi się content trochę kończy. No skakuj. Przy takich grach jest ciężko cokolwiek. What?
Co tam? Okej, babcia umie biegać. Nie wiem, czy ja bym mógł ją zaciągnąć teoretycznie. Nie, dobra, nie, wolę tam ją zaciągnąć. Jak już gdzieś ją mam zaciągać, to wolę tam. I niech se idzie. Niestety ciężko będzie mi cokolwiek zrobić. Chyba że część od zdjęcia robi hałas. Robisz, co nie? Robisz hałas, proszę, powiedz. Cyk. No i nie, jakiś tam niby robi. Czy na ten hałas babcia się zwabi? Bo jeśli tak... Mam pomysł pewien. Bo nie oszukujmy się. Ale to nie jest normalna babcia. Pytanie, gdzie ona teraz jest? Niepotrzebne mi to do wiedzy, ponieważ złożyłem shotguna przynajmniej. Mam przynajmniej złożonego shotguna. I co ciekawe, czy tutaj babci działa tak samo jak w Ice Cream, że ją zabijam na za... Okej. Przetestujemy to. Czy ona tutaj jest? Nie, dobra. Tak słyszałem, jakby tu była. Fuck. Pytanie, czy tutaj babcia... Załadowałem to, czy nie w końcu? Aha, ona tu gdzieś powinna być. Nie wiem czemu, ale nie dodali tu przycisku. Pewnie byłby SpongeBobowy. Naprawdę? Babcia, modna suknia. Wywaliłbym ją na dwór. Mam nadzieję, że pójdzie faktycznie na dwór. Tylko... No, serio. Chyba ją zobaczę. Patrzcie teraz to. Co? Halo. <laughs> No jest głupia. No, ona jest głupia, widzowie. Przyjdziesz tu czy nie?
Ja mam nadzieję, że mogę ją zabić. Dobra, patrzcie. Że ja mam nadzieję, że ja mogę zabić, że ja muszę... No. No przecież to jest żart. Nie da się jej zabić. Da się chociaż... Dobra, ona jest tutaj, to lepiej nie. Co ja robię, widzę ze swoim życiem w tej grze. Czyli zostały mi padlock key. Master key. Pytanie, okej, ona idzie z tej strony. A ja se pójdę z tej strony. <laughs> Idzie babcia, jak ona jest szybka. Idziemy. Widzowie. Tu jestem. Ona się Dobra. Już myślałem, że ona jeszcze żyje po tym. No co to? <laughs> Ej. Ej, ale oddasz mi? Czy ona mi nie oddała w tym momencie? Nawet nie wiem, na ile ona umiera, szczerze. No, what? Ej, jak ja mam to zgarnąć? Dobra, udało się. To chyba jest jak myślałem. Czyli ona chyba ma po prostu... Ona jest taka jakby zepsuta. Ona po prostu umiera na zawsze. Możliwe. To też to ma sens, bo jak się kogoś już zabije, to się zabije raczej na zawsze. Jak shotguna. Ale to nie był shotgun, to był strzał ogłuszający. Ona żyje w końcu, czy...
Ona żyje. Ona żyje. To jej nie zabiło na zawsze. Kurwa, nie trafiłem. Czy chcę ją zobaczyć? Chcę ją zobaczyć. Ale się odrodziło. No nie mogę trafić. To się da w nią trafić w ogóle? No to zbiegnij. Nie no To jest SpongeBob. No przecież się nie dało tego podnieść nawet. Czy ja w tym momencie przegram w SpongeBob Granny? Chodź, no chodź. No. Dobra, idzie. Prawda? No czy ty jesteś ślepa? Nie no, to chyba nie może. Serio? Ja chyba potrzebuję tego. Pójdę może z drugiej strony. Ona mnie dorwie. No wiedziałem. Dobra, widzowie. Nie ma, nie było szans. W sensie mógłbym teoretycznie bez niej no, zepsułem. Mamy bad ending. To była gra, żeby tak sobie po prostu pograć. <laughs> Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Ending to by był pewnie the ending. Ale widzimy się w kolejnym filmie. <coughs> I cześć. Nie wnikajcie.